Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z serii pierwszej z Farminga dziewiętnaście. Dzisiaj w końcu chciałbym zakończyć pracę na tej tutaj łące, gdyż nagrałem już na niej trzy odcinki, no ten właściwie będzie już czwartym odcinkiem, kiedy na tej łące pracuję, więc czas w końcu zakończyć tą moją długą akcję sianokosy. I dzisiaj będzie to zwożenie bel oraz kostek z pola, gdyż no mam tutaj i owinięte bele, i kostki zarówno siana, jak i tam jeszcze trochę dalej słomy, więc dzisiaj będzie trzeba to w końcu wszystko pozwozić i być może zacznę od owiniętych bel. Tutaj jest, jak widzicie, jedna bela akurat siana, bo mi się zrobiło, bo miałem trochę siana w prasie, no i po prostu wyskoczyła mi bela siana, ale to słuchajcie, zbiorę na samym końcu raczej. Nie chcę, żeby mi się to wymieszało z tymi tutaj owiniętymi belami. Okej, no to zbieramy. Właśnie najpierw bele tutaj owinięte. Dokończyłem to robić poza odcinkiem. Zastanawiałem się, czy na przykład, bo trochę też poza odcinkiem, słuchajcie, zwiozłem tych bel słomy, ale to tylko tak z jedną mi się wydaje przyczepę i tam jeszcze i tak większość tej słomy zostało. A i tak ciekawe w sumie, czy się wyrobię dzisiaj na odcinku to wszystko, żeby pozwozić, no bo trochę jednak tego jest. Tak więc, w poprzednim odcinku mówiłem, że w tym tygodniu rozpoczynają się targi Gamescom, czyli w, we wtorek dwudziestego sierpnia i że na tych targach Gamescom powinno coś się pojawić właśnie z dodatku Platinum do Farminga dziewiętnaście. Z tym, że w sensie, czyli dla tych oglądających ten odcinek Gamescom już się rozpoczął, bo dzisiaj jest środa, to jest dzień, w którym ten odcinek wrzucę. Dla mnie jeszcze te targi się nie rozpoczęły, gdyż nagrywam ten odcinek w poniedziałek, czyli przede mną, Gamescom jest dopiero przede mną. Ale jeżeli coś fajnego właśnie y, się pojawi z Farminga na przykład dziewiętnaście, z tego dodatku Platinum, jakiś nowy zwiastun, czy jakieś materiały z Gamescomu y, do czasu właśnie wrzucenia tego odcinka, to słuchajcie, postaram się coś wrzucić po prostu w opisie do filmiku. Jakieś gameplaye, które się zapewne pojawią, to coś, to co, co nieco właśnie raczej znajdziecie w opisie do filmiku. I właśnie dopiero w niedzielę raczej omówię to wszystko, co się na targach Gamescom pojawiło z dodatku Platinum do Farminga dziewiętnaście, bądź też, czy jeżeli pojawiły się te gry, na przykład jakieś te gry, które wspominałem w poprzednim odcinku, że mogą się pojawić, czyli, a które mnie interesują, czyli Spin Tires Mud Runner dwa oraz Farm and... Nie, czekajcie. Farm and Fix Simulator dwa tysiące dwadzieścia, czy jakoś właśnie tak. To się ewentualnie... To, to ja jeszcze nie wiem, słuchajcie, bo Gamescom jest dopiero przede mną, ale jak coś, to się to mówi w następnym odcinku z serii pierwszej, czyli w, w nadchodzącą niedzielę.
W poprzednim odcinku, w, w komentarzach po poprzednim odcinku przeczytałem, jak ktoś napisał, że ja źle, słuchajcie, podjeżdżałem z tamtą owijarką, od złej strony podjeżdżałem do bel z tamtą moją owijarką w poprzednim odcinku, więc dzisiaj być może ta osoba również, ta osoba może trochę kuje w oczy, jak ja tutaj podjeżdżam do tych bel. W sensie, po pierwsze, inaczej nie mogę podjeżdżać, bo akurat ta owijarka to tak wyrzuciła, że to jest dobrze teraz na przykład chwytać tym turem z tymi specjalnymi takimi chwytakami do owiniętych bel, żeby nie uszkodzić tu na przykład folii, więc to jedna sprawa, ale no faktycznie w poprzednim odcinku i też czasami jak zbieram po prostu jakieś takie bele z, z pola, to słuchajcie, ja tego nie podjeżdżam tak, jak faktycznie podjechać powinienem. Z tym, tak jak się powinno podjeżdżać tutaj tym chwytakiem w realu, żeby to bele chwyciło. O, teraz zrobię to, słuchajcie, niepoprawnie, czyli o, ta, ja z reguły w ten sposób podjeżdżam, bo tak są po prostu bele ułożone na polu. A powinienem podjechać, no to w sumie już to zrobię, z drugiej strony, w realu oczywiście. Ja, słuchajcie, ja wiem, że tak trzeba robić, ja wiem, że ja popełniam tutaj błąd, ale no kurczę, to jest farming i tutaj ten chwytak tak czy inaczej te bele złapie. Nie trzeba być aż takim dokładnym, bo to wtedy za każdym razem trzeba byłoby podjeżdżać o właśnie w ten sposób i wtedy ta bela by się w realu złapała, no ale kurczę, to jest farming, tutaj aż tak nie trzeba realistycznie tak dokładnie podjeżdżać, żeby to tutaj, żeby na ten chwytak to, żeby to po prostu wleciało na ten chwytak. Nie, on po prostu automatycznie łapie, nieważne w jakiej pozycji jest bela, czy też kostka i automatycznie to łapie i nie ma problemu. O, tutaj właśnie położyłem pierwszą partię tych kostek, ale zaraz tutaj będzie ich więcej. Co do owiniętych bel, to ja je będę chciał gdzieś tutaj umieścić. No z tą jedną kostką siana, ale to później ją, później ją stąd zabiorę, bo po co ona mi tutaj? Ma się mieszać z tymi belami. Dobra. Wcześniej tutaj leżały już owinięte bele, z tym, że one były owinięte w te rękawy za pomocą tej owijarki z, doda- z dodatku Anderson. Ale tym razem już... O, no i się rozpierniczyło. A, dobra, bo tutaj trochę tej trawy jeszcze leżało. Ach, dobra, trudno się mówi. Ta przyczepa samozbierająca, w sensie ta i ta druga, którą zaraz będę zbierać kostki, to też są maszyny z dodatku Anderson. No dlatego ja właśnie... Co ja tu, czemu mi to się nie... A, dobra, już się składa. Dlatego bardzo podobał mi się właśnie dodatek Anderson do Farminga dziewiętnaście z maszynami marki Anderson, bo było tam sporo takich rzeczy, których dawno nie było w farmingu nowych, czyli przyczepy samozbierające do... i mało ich po prostu było, czyli jakieś przyczepy samozbierające do kostek czy do bel, bo zawsze były od, od wielu części była ta sama, na przykład Ursusa do do bel i ta marki, jak to się nazywało? Arkusin chyba? Do kostek, więc to akurat jest... To fajną rzecz ten dodatek dodał, czyli właśnie te przyczepy samozbierające. I to po dwie zarówno do kostek, jak i do bel. No, czyli dzisiaj w końcu skończę tę akcję. Cztery odcinki to trwało. Rzadko, słuchajcie, jest tak u mnie w farmingu, że jakaś akcja trwa właśnie aż tyle odcinków. Z reguły to są jakieś pojedyncze, oddzielone od siebie odcinki, czasami dwie z jakich, dwa odcinki z jakichś tam akcji. A tutaj proszę bardzo, aż cztery. No w sumie mógłbym to zmieścić w dwóch odcinkach na przykład, czy coś, w trzech, ale no ja lubię, słuchajcie, sianokosy, to tak z chęcią sobie chciałem po prostu każdą czynność na odcinku zrobić, bo mógłbym na przykład w odcinku pominąć, nie wiem, zgrabianie, belowanie, czy też akurat tu pominąłem belowanie tych kostek siana, to, to, to fakt, to akurat pominąłem, ale słomę tam belowałem, tutaj wcześniej trawę w poprzednim odcinku belowałem, a tak to nie pominąłem nic, czy to też przetrząsania, czy <laughs> rzeczy na samym początku, czyli koszenia. No, ale teraz sianokosy zrobione, są zapasy siana, też tam owiniętych bel, no czyli już kiszonki, nawet sobie też zapasy właśnie słomy zrobiłem, więc teraz długo nie będę musiał tutaj sianokosów robić, to sobie trochę od nich odpocznę. Czekajcie, ja tak spróbuję sobie tak w tempomacie ustawić, żeby nie musieć podjeżdżać i się zatrzymywać, tylko wtedy akurat jak kostka już będzie załadowana, to wtedy już akurat będę do kolejnej podjeżdżać, czyli szesnaście na godzinę, coś to tak trochę za wolno, momencik. Ustawię na siedemnaście. Jeszcze za wolno, dobra, to niech będzie osiemnaście. A, i tak już pełne jest, no to okej. Ale zatrzymałem się na osiemnaście na godzinę i zobaczymy, czy to jest dobra prędkość. Oj, słuchajcie, już tutaj ja się przymierzam w końcu do sprzedaży tego ciągnika J C B, bo to jest ciągnik, który no długo tutaj mam. Ja nie wiem przypadkiem, czy to nie jest ciągnik, który mam najdłużej tutaj w historii serii tutaj pierwszej z dziewiętnastki, w sensie, że najwięcej go po prostu mam, najwięc-, największą ilość odcinków, największą ilość y, dni w grze, ale już, no bo długo go trzymałem ze względu na tą jego prędkość jazdy, to jest świetny ciągnik do transportu czegoś, ale w końcu już mi się znudził, słuchajcie, i niedługo go, naprawdę niedługo go sprzedaję. Dobra. Tu jest moje miejsce na siano, zresztą tutaj jeszcze trochę mi wcześniej tych kostek zostało.
Popchnięte czy nie? O, dobra, jest. Okej, z kolejną partią być może jakoś podjadę tutaj z boku. Szkoda, że ta na przykład, że ta przyczepa nie może się jakoś podnieść i mi tak, wiecie, ułożyć tutaj jeszcze takie kolejną, kolejne piętro, tak jakby tych kostek. Mniej by to miejsce zajmowało, no ale dobra, nie można mieć wszystkiego. Tak też może być, bez przesady, nie mam aż tak mało miejsca na gospodarce. No gdzie? Tu jest wywalona potężna gospodarka. Choć w przyszłości będzie jeszcze większa, podejrzewam. To nie jest jeszcze finalnie, jak ona będzie wyglądać, bo w przyszłości na pewno jakoś będę chciał kupić te większe zagrody dla zwierząt. To, to, to na pewno, tylko jeszcze nie wiem kiedy. I dla, i dla jakich zwierząt. Gdzie ja tutaj skończyłem? Tutaj pojedyncza kostka mi została. I tutaj tak samo mogę sobie byle jak podjeżdżać, ale i tak ten chwytak ją złapie. W realu, no to owszem, trzeba jechać dokładnie, żeby ten chwytak to złapał, bo inaczej, no, będzie dupa. Ale w farmingu można sobie jeździć jak się chce. Dobra, to ja mam tutaj te osiemnaście na godzinę i zobaczę, czy to jest dobra prędkość. No szybciej się rozkładaj, szybciej. Dobra. To jednak niech będzie siedemnaście. O, idealnie, dobra, to na razie będę jeździć siedemnaście na godzinę. Powinno być git. Dobra, to co słuchajcie będę robić w następnym odcinku, a to chyba już zapowiadałem nawet w poprzednim gameplayu, że no cały czas wiedziałem, że po tej akcji z sianokosami, trwającej cztery odcinki, to wiedziałem, że będę musiał zrobić koszenie kukurydzy na sieczkę, bo tam na tamtym polu blisko gospodarki, tam mam właśnie kukurydzę, która no tylko czeka, <laughs> żeby ją skosić, czeka sobie i czeka i musiała poczekać na zakończenie akcji yy, tutaj sianokosy.
Więc właśnie to, tego się powinniście spodziewać w następnym odcinku. A co później? Hmm. No, mi to, słuchajcie, właśnie cały czas chodzi po głowie i tu a propos sprzedaży tego ciągnika J C B, to można się zas-, zastanawiać, jaki ciągnik mi ten, tego J C B zastąpi. Oj, i to słuchajcie, najprawdopodobniej, najprawdopodobniej będzie Fendt tysiąc Vario. No tak się długo czaję, żeby go kupić i w końcu chyba, e, będę musiał to zrobić. No to jest chyba najrozsądniejszy wybór, żeby mi tego J C B-ka zastąpić. A, ja patrzę, czemu to nie zbiera, a tu dobra, tu już jest pełne. Okej. To znowu wracam na gospodarkę. O, jeszcze proszę bardzo, ile słomy. Kurczę, ale sobie teraz zapasy zrobię. No więc skoro po tej akcji z kukurydzą się kupi tego Fendta tysiąc pięćdziesiąt, no to pewnie w odcinku będę chciał coś tym Fendtem też od razu zrobić, żeby go przetestować. Ale jeszcze co dokładnie to, to nie jestem jeszcze pewien, to się słuchajcie zobaczy. Okej, to tym razem wjadę tutaj z boku. Kurczę, chciałem wskoczyć tutaj na silos, żeby mieć dobry... O, jest, dobra, udało się. Okej, to resztę tych kostek, bo tam już dużo ich mi nie zostało, to też gdzieś tutaj wy-, wyładuję, żeby były częścią tego tutaj rzędu. Dobra. A, dobra, ja cały czas klikam X, żeby to złożyć, a to się klawiszem Y składa, a ja z przyzwyczajenia, że w-, większość maszyn w farmingu składa się klawiszem X, cały czas klikam ten X. Czemu to kurczę nie działa? O, czekajcie! Jest chyba jedną rzecz, którą miałem zrobić, o ile dobrze pamiętam, czy to... Właśnie, sprzedać konie miałem. Myślałem, że świnie, ale to mi się pomyliło, to już zrobiłem. E, miałem sprzedać konie. Bo patrzcie, mają tutaj już sto procent tej swojej, no, fizycznej sprawności, tak jakby, czy no, czego, czy co te konie tutaj mają, więc mogę je sprzedać. Ja tak, one są już, słuchajcie, gotowe do sprzedaży od początku tej akcji sianokosy. I ja tak przed tą akcją mówię, dobra, to jakoś w trakcie sianokosów tych sprzedam te konie. I tak widzicie, dopiero w ostatnim odcinku mi się przypomniało. No ale dobra, i tak nie, w trakcie, w trakcie tych sianokosów nie musiałem tutaj przyspieszać czasu czy coś, więc nie marnowało mi się te pożywienie dla tych koni. Dobra, no to sprzedajemy wszystkie i o ja pierniczę, ile ja za to dostanę kasy. Prawie czterysta tysięcy.
Dobra, to teraz oczywiście trzeba jeszcze nowe konie tutaj zakupić, jak najbardziej. A, dobra, bo nie to kliknąłem, okej, już, już jest, okej. Wow, patrzcie, prawie milion mam. To nieźle. No ale tak to jest. Długo, słuchajcie, trzeba czekać, aż te konie osiągną tą swoją maksymalną sprawność, to może tak to powinienem nazwać. Ale jak już to zrobią, jak ma się osiem koni, no tak widzicie, od razu na konto wpada czterysta tysięcy euro. Ja rzadko w ogóle tymi końmi jeżdżę, słuchajcie, w Farmingu dziewiętnaście na odcinkach, ale to dlatego, że no nie wiem, to jest jedna z tych rzeczy w Farmingu dziewiętnaście, która no docenia się, że jest, ale zamiast jeździć końmi, to ja po prostu wolę sobie śmigać ciągnikami. O, no właśnie, nawet taki przyczep nie może przeskoczyć. Co to kurde jest? Dobra, muszę go chyba więcej tutaj dokarmić, bo tam gdzie go kup-, gdzie go kupiłem, to chyba w ogóle go nie karmili. No a propos właśnie zrobienia tutaj zapasów, to słoma będzie... Słomy już mam. Tra-, te, nie trawy, co ja gadam, tylko siano też już mam. A on może wskoczyć na siano? O, może, to coś... O, co tu się <laughs> dzieje? Trzęsie mi ekranem, jak ten koń jakoś dziwnie skacze. Dobra, wracaj tutaj. A ja wracam do swojej roboty. No jeszcze trochę mi tam zostało do zebrania tych bel siana i słomy. W sumie raczej te bele słomy to ja sobie już poza odcinkiem zbiorę, bo mi się nie chce. Ich trochę, szczerze mówiąc, przyznam się, że akurat tych bel słomy to... Bel, co ja gadam? Kostek, ja tam kostki mam, nie bele. E, trochę za dużo chyba narobiłem tych kostek słomy, bo będzie ich z... no, będzie duży zapas na jedno, ale no serio, chyba trochę za dużo ich zrobiłem. Ale w sumie, jak ostatecznie je zbiorę i okaże się naprawdę za dużo, to no to co, pojadę po prostu i sprzedam. Bo można tak zrobić w tym skupie. Czekajcie, jak ten skup? Strych? Strych, co nie? Można tu słomę sobie sprzedać. To, to jest chyba słoma, więc o, elegancko, jak widzicie. Za dużo nie zarobię, ale po prostu zawsze coś. I żeby miejsce ewentualnie na gospodarce mi to zbytnio dużo nie zajmowało. Okej, słuchajcie, tak więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć!